Cześć Wam, witam Was. Dzisiaj założymy sobie konto na Instagramie, tak jak mówiłem w poprzednim odcinku. Także przejdźmy od razu do rzeczy. Jestem tutaj już na stronie Instagrama. Tutaj mogę się zalogować przez Facebooka albo mogę założyć konto nowe. Ja założę nowe konto. Wpisujemy tutaj numer telefonu komórkowego, imię, nazwisko i hasło nasze. Ja to zrobię i za chwilkę widzimy się dalej. Zanim jeszcze to zrobię, przejdę jeszcze tutaj chwilę na Instagram i poszukam sobie nazwy. Ja docelowo szukałem takiej nazwy Fit jest Git. I widzę, że tutaj są podobne nazwy. Otworzymy sobie to. Zobaczymy sobie te nazwy. Widzicie, tutaj na przykład są zdrowe grafiki, jakieś tutaj różne, można sobie wpisać na przykład dieta. To będzie profil dietetyczny i zobaczymy sobie jakieś, o, dieta bez diety, prosta dieta, zbuntowana dieta. Takie różne tutaj mamy nazwy. Natomiast my nie będziemy się tym sugerowali. My nie będziemy mieli w nazwie dieta, więc przechodzimy sobie zobaczyć te Fit jest Git. Tutaj jest taki profil, on ma dosyć dużo obserwujących, ale widzimy, że on nie jest taki z infografikami. Tutaj też jest jakiś profil. 11 obserwujących, dobra. Więc myślę, że my zrobimy sobie nazwę fit.jest. Taką nazwę sobie wprowadzimy i właśnie będę ją podawał. Tutaj już Wam pokazuję. Nazwa użytkownika, więc tutaj to podamy fit.sgit. Dobra, ja to sobie tutaj powklepuję i widzimy się za chwileczkę. Dobra, tak wygląda konto po utworzeniu. Wcześniej jeszcze prosił Instagram o weryfikację numeru telefonu i o włączenie powiadomień, także to zrobiłem. No i jesteśmy tutaj, tutaj mamy czysty, czysty profil instagramowy. Możemy sobie teraz przejść w swój profil. O, tutaj widzimy naszą nazwę i nie mamy logo, także teraz zajmiemy się utworzeniem logo. Pokażę Wam, jak można to prosto zrobić. Aby zrobić to logo, musimy sobie przejść do Canvy. Otwieramy sobie nową zakładkę. Wpisujemy Canva i przechodzimy. Tutaj klikamy w zaloguj i możemy się zalogować przez Apple'a, Google'a albo Facebooka, więc ja to zrobię i widzimy się zaraz w oknie Canvy.
Jesteśmy już w Canvie. Jestem zalogowany, także kliknąłem sobie teraz zakładkę Twoje projekty. Utworzymy sobie projekt. To będzie logo, ale ja to zrobię. Można tutaj logo, to logo ma 500 na 500 pikseli, ale można też zrobić to poprzez wpis na Instagram. Będzie troszkę wyższa rozdzielczość. Ja robię zawsze w ten sposób. I teraz klikamy w elementy i tutaj widzimy, możemy sobie dać linie i kształty. Tutaj musimy troszkę wyświetlić więcej elementów. O i właśnie dajemy sobie ten okrąg. Widzicie, teraz już mamy bazę. W tym środku musi zmieścić nasze logo. To też będzie widoczne, to koło, więc potem można go usunąć albo można zostawić, w zależności jak będziecie do tego podchodzić. Czy będziecie chcieli mieć taki obrysunek tego, czy nie, to już zależy od Was. Ja sobie to na razie zostawię. Może zmienimy tutaj kolor na jakiś przykładowy zielony, bo to się bardziej kojarzy z fit życiem, także zielony kolor. I co byśmy tu mogli dać? Piszemy sobie fit. Gdzie mamy coś takiego. Te rysuneczki są dostępne tylko w Canvie Pro, także z tym nic nie zrobimy. Musimy szukać takich, które są, grafika sobie damy. O, takie grafiki, które nie mają tego znaczka, nie? Czyli na przykład ten nie ma, to moglibyśmy sobie tutaj w tym logo umieścić jakieś jabłko. Albo na przykład dodać jeszcze takie jabłko. Możemy sobie pozycję tego zmienić. O, właśnie takiego. Mamy dwa jabłuszka. Jakież to jest mega fit. Możemy sobie dodać jeszcze jakieś, ale to troszkę to wygląda zbyt, zbyt bardzo nawalone na tym, więc nie będziemy tutaj kombinować, tylko zrobimy tak. Ja bym jeszcze zmienił tutaj kolor tego jabłka. Tutaj możecie sobie to zrobić na bardziej czerwone, o właśnie. I kolor tej miarki zmienił też na jakiś bardziej tutaj takiego. O właśnie, coś takiego. Ten ogonek też jeszcze jakiś taki mdły, to może sobie tutaj zmienimy kolor na może. Ogonki to chyba są bardziej takie czarne, nie? Zawsze myślę, że zmienimy sobie na, o właśnie.
Taki. No i ok. Mamy dwa jabłuszka, możemy sobie powiększyć jabłko. No i teraz sobie wpiszemy nazwę tego profilu. Aha, możemy sobie jeszcze tutaj zrobić tło, na przykład, żeby to nie było białe. Więc wchodzimy tutaj w tło. Możemy wybrać sobie tutaj z grafik, coś takiego. O, to też jest premium. Jeśli chcecie cofnąć, to Ctrl Z, cofniemy wtedy. Możemy sobie dodać takie tło. Ale my tutaj chyba nie będziemy za bardzo kombinować, tylko dodamy sobie jakiś zwykły kolor. Oczywiście musi to troszkę, że tak powiem, pasować do tego. Tutaj nie za bardzo nam to pasuje. Poczekajcie, ja sobie wybiorę ten kolor i zaraz do Was wracam. Wybrałem taki kolor, taki limonkowy, taki miętowy, coś takiego. Na to kółko nie patrzcie, bo to kółko, ono nie będzie tutaj, także właśnie. Koło po prostu sobie stąd wywalimy i będzie coś takiego. Ale na razie go zostawimy, żebyśmy mogli tutaj ustawić napis. Teraz sobie damy tekst, dodaj nagłówek i tutaj możemy sobie wpisać nazwę tego naszego profilu. Ja sobie wpiszę fit jest git. Ok, coś takiego, albo możemy to zrobić może dużymi literami. Takiego, przykładowo. Trzeba tu zmienić czcionkę, ale tak sobie pomyślałem, że można by jeszcze zmienić w tym jabłku, żeby dodać na przykład do niego cień. Czy można to zrobić? Dajemy edytuj obraz i aha, dobra, nie będziemy dodawać cienia, bo nie będzie można później zmienić kolorów, także okej, dobra. Zostawimy to tak jak jest, tylko zmienimy tutaj ten napis. Zmienimy sobie czcionkę. Poczekajcie chwilkę, ja wybiorę jakąś czcionkę, która pasuje i kontynuujemy. Albo w ogóle usuńmy ten nagłówek, co tutaj był. Zróbmy to na czymś takim. Tutaj zrobimy sobie fit. To poszerzymy. Jest. Tutaj napiszemy git. O, coś takiego. Że pozmieniamy tutaj kolory.
Zmienimy sobie, o, mamy pomarańczowy. Tutaj damy też pomarańczowy. Ok, że tak to zostawimy. Troszkę to powiększymy, żeby to jednak było widoczne. Teraz usuniemy to koło i mamy to logo. Udostępnij klikamy, pobierz i pobieramy sobie. Pobierz. Dobra. Dodamy logo fit. Zapisujemy. Teraz możemy przejść na nasz profil. Klikamy dodaj to logo. Mamy to w pobranych. Nie mamy w pobranych. Mamy na pulpicie pewnie. Tak. Otwieramy go <clears throat> i ładuje nam się logo. I tym oto prostym sposobem zrobiliśmy sobie logo. Teraz widzicie, jest to tak w kółeczku. Myślę, że to fit git można by troszkę obniżyć. I te jabłka delikatnie też dać jeszcze na dół. Troszkę takiego. Teraz pobierzemy to jeszcze raz i załadujemy to jeszcze raz. Ja to szybciutko pobiorę i widzimy się na Instagramie. Logo już pobrane, więc klikamy jeszcze raz. Usuń bieżące zdjęcie i dodamy teraz to nowe logo na pulpicie. Czekajcie, dlaczego ja tu tego nie mam? Jest. Logo FitGit 2. Otwórz. Ok, teraz myślę, że jest całkiem dobrze, więc takim oto sposobem zrobiliśmy logo. W tym odcinku myślę, że będzie to już koniec, ale zrobimy sobie następny film i tam pokażę Wam, jak zrobić sobie taki szablon postu, który cały czas będziemy dodawać ten szablon i na tym szablonie będziemy budować swoje posty. No i dodamy też pierwszego posta na ten profil i zobaczymy, jak to się będzie rozwijać. Na dzisiaj Ci dziękuję i na razie, cześć.